Przypominamy tym zdrowym o tym, co o tym mówił pan prezydent, aby się badać, o badaniach profilaktycznych. Szanowne panie, szanowni państwo, rak to nie wyrok. Jestem tego świadkiem, jestem jedną z was, jestem pacjentką Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej i jestem zdrowa. Ale się badam, ale się leczę yy, i, tego, i do tego zachęcam. Każda z nas powinna regularnie dbać o swoje zdrowie, bo zdrowie nas to jest zdrowie całych naszych rodzin. Dlatego zachęcam, bez względu na wiek, do regularnych badań profilaktycznych. I te młodsze, i te starsze panie, panów również, bo nasze zdrowie to zdrowie całej rodziny. Dziękuję organizatorom i życzę nam wszystkim, abyśmy się spotykali na takich marszach i mówili o profilaktyce, a mniej o chorobach. Wszystkiego dobrego, życzę zdrowia.